Zadziwiająca rzecz, która się stała na korcie Chatriera. Chyba nikt się tego nie spodziewał. Agnieszka była na pewno faworytką w tym meczu, na pewno powinna ten mecz łatwo wygrać, a, a nagle się okazało, że, że przegrała ten mecz i trochę przegrała na własne życzenie. Ajla Tomljanović to jest jedna z setki dziewczyn, która, z którymi Agnieszka powinna wygrywać łatwo i gładko i przyjemnie. Można oczywiście natychmiast o tym zapomnieć i przygotowywać się do sezonu na trawie, ale gdzieś tam w tyle głowy znowu, znowu się zaczną takie spekulacje i, i rozważania, czy, czy to nie była jakaś szansa, by, by zrobić najlepszy dotychczasowy wynik na Roland Garros, bo, bo szansa na to była jak najbardziej. To nie jest ważne, że ona była najwyżej rozstawiona, przecież ona doskonale sobie zdaje sprawę, jaka jest siła gry pozostałych dziewczyn. I, i yy, ja się spodziewałem, że trudniejszy mecz czeka ją w czwartej rundzie z Suarez Navarro, albo w ćwierćfinale z Kerber, albo w półfinale z Szarapową. No, to, to były rywalki, z którymi można przegrać. Natomiast, natomiast Tomljanović, no, to się nie powinno zdarzyć.